Cześć, z tej strony Agnieszka. Dziś wraz z moimi przyjaciółmi podejmiemy się wyzwania. Zjedz, poliż, powąchaj.
Intro.
Odcinek nie jest w ogóle sponsorowany.
Zaczynamy!
Zaczynamy! Dzisiejsze wyzwanie będzie polegało na tym, że w dwóch szklankach mamy w jednej rzeczy, a w drugiej to, co będziemy z nimi robić. Będziemy mieli dużo słodyczy, chipsów i różnych takich tak naprawdę pierdół, które będą albo niedobre, albo dobre. Większość z nich nawet chyba jedną tylko jedliśmy, ale tak naprawdę będą to totalnie takie randomowe rzeczy wzięte ze sklepu i zobaczymy, co najlepiej nam będzie smakowało, a co jednak się nie okaże takim faworytem naszym. Dobra.
Zacznijmy od tego, co będziemy z czym robić. Kuba?
Uff.
Oglądaj. Teraz będzie resztę czytał.
O nie.
O nie!
O.
Ja mam polisz.
Ja mam zjedz!
Ja mam powąchaj.
Ja mam zjedz bez rąk.
O
O, właśnie,
Okej.
matko!
zapomniałam wam powiedzieć. Ze względu na to, że jest nas tru- y, czwórka, a całe jakby wyzwanie jest na trzy osoby, dodaliśmy sobie jedno dodatkowe wyzwanie, które polega właśnie na tym, co Kuba wylosował, żeby zjeść to, ale bez rąk. Jeszcze przy jednym można wypluć, ale tu już totalnie nie możemy zrobić z tym nic. Trzeba to po prostu zjeść, połknąć bez użycia rąk. Więc to będzie po prostu hardcore.
A teraz Agnieszka wylosuje, od czego zaczniemy.
Gerber.
Gerberek.
Nie denerwuj mnie.
I to będzie...
Guma.
O nie. <laughs>
Eee, to na chillku.
Guma to spoko, ale ona jest... Otwieramy.
Jak ja mam to tylko w ogóle polizać?
Jak ja mam to zjeść bez rąk?
Nie wiem.
Jak ja mam to zjeść?
Ty masz tylko wąchanie.
No co to jest za problem wciągnąć gumę na las?
Nosem.
Kuba sobie położy na talerzyk.
Dobra, najpierw Kuba, co miałeś?
Polisz.
Mm.
Nic wielkiego.
Polisz. <laughs>
Ona jest cynamonowa, taka, że cynamonowa?
No ja ogółem nic...
No jest mocno cynamonowa, ja wiem, ja ją kiedyś chyba jadłem.
Ja nic nie czuję. Nie, mówię poważnie.
Dobra, dobra.
Nic nie czuć.
Dobra, ja mam, miałam zjedz. Ja i tak nie lubię.
Ja sobie tylko wąchnę. Ale z daleka już ogóle mi się zapach mega podoba, bo jest taki, no mocny jest ten zapach.
No zapach jest
Mocno
Zapach jest
mocny.
cynamonowy.
fajny. Nie? Kuba?
Ej, to było za proste. On se to przykleił do języka.
Bo inaczej tylko bym nie podniósł.
Ogólnie nie jest zła.
Ale...
Jest bardzo szczypiąca w język.
Nie, dobra jest.
Bardzo.
Ale ogółem pachnie tak dosłownie, jakbyś otworzyła przed chwilą taką paczkę cynamonu, nie?
No.
W sumie trochę.
Takie, takie przyprawy po prostu.
Tak, taki cypo... Tak.
Zwyczajny cynamon.
Tak.
Mi nie smakuje, ja nie lubię cynamonu. Kompletnie nie lubię.
Nie wiem, ja bym, ja bym ją zjadła, bo lubię cynamon, ale to najwyżej już po
Nie wiem.
No.
odcinku, bo to nie moje zadanie.
<laughs>
Tak mi przykro.
Na co dzień bym tego nie żuła.
A ja bym żuła.
Ja pewnie też.
Dobra, losujemy dalej.
Runda dwa. <laughs> Sorry.
Chyba jest okej.
No i Kubie teraz.
Teraz z drugiej strony.
To ta sama strona była.
Nieprawda.
<laughs> Ale co losujemy?
Polisz.
Co losujemy Agnieszkę?
<laughs> Chyba ja zjedz bez rąk. Ej, nie.
Zjedz.
Jak tam będzie gerberek, to byłoby moja.
Powąchaj!
Ej, oby, oby to nie był ten jakiś...
Ja nie chcę gerberek.
No.
Nie lubię tych dla dzieci w ogóle.
To ja wylosuję, bo ja mam największe, największego pecha, więc...
O nie.
Proszę. Czekaj. Żeby nie było za łatwo. To nie. To nie!
<laughs> Kuba.
Jedno oddaj jedno.
No jedno mam.
Aha.
Jedno masz, jednego tam nie ma.
Dobra.
Znak zapytania.
O nie.
O nie!
Mamy jedną rzecz, którą w ogóle nie wiemy, co to jest. I to po prostu, ja nie wiem, czy to są żelki, czy nie. Ogólnie z tyłu jest napisane Racha Tukm i jest o smaku arbuzowym, ale ja tak naprawdę nie wiem w ogóle, co to jest.
Znaczy ogółem ja miałem kiedyś z tym do czynienia i to jest taka galaretka w takim chyba cukrze, pudrze.
Cukrze pudrze?
To jest chyba turecki przysmak, ale nie jestem w stanie sobie głowy za to odciąć.
Wiecie, co jest najgorsze? Że ja mogę to tylko powąchać. Ja chciałam to spróbować.
<laughs> Ojoj.
Dobra, zaraz, bo ja mam bez rąk.
To ja wąchnę twoje, dobrze?
Ja, ja miałem co polić?
To ja wąchę
Dobra. <laughs>
Ja mam poliznąć.
twoje.
Bo ja mam najłatwiejsze.
Liznąć też. A ty masz zjeść ze mną, Kuba?
Tak, ja zjem.
Masz zjeść bez.
<laughs> Zjesz. Ale nie wciągaj.
Ogólnie nie ma zapachu, bardziej takie...
No nie ma zapachu, nie?
W ogóle nie ma zapachu.
W ogóle nie ma zapachu.
No dobra.
Dobra.
Nie, nie, nie pachnie.
To jest łatwe jeszcze do zjedzenia, jeszcze jest easy.
Smacznego.
Tak. Mmm, słodkie.
Mhm. Taka galaretka. Mhm.
Ale to jest pyszne.
Mhm. Mega słodkie.
Mega, no tak fest słodkie, ale jest...
Czuję arbuza.
Mhm. <laughs> Jak sobie wylizał.
Czujesz, jedyne co czujesz to cukier po prostu.
Cukier, ale to nie jest taki typowy arbuz. To nie smakuje jak taki właśnie typowy arbuz.
Robi ci mi smaka.
Dla mnie to smakuje, jak wymieszałabyś taką żelatynę z dużą ilością cukru.
Mm.
Nie czuć arbuza według mnie.
Trochę czuć.
To trochę smakuje jak te na um, cmentarzu. To się... Pańska skórka. Ma taki posmak pańskiej skórki.
No, w sumie tak.
No.
Ale strasznie słodkie.
Runda trzecia.
Uuu.
Jak bardzo.
Nie. Zjedz bez rąk.
Hehe.
Znowu?
Znowu.
Zjedz!
Ej, nie no, serio. Powąchaj.
Nic nie spróbujesz, Kuba.
Polisz. Oj, Kuba nie naje się dzisiaj.
O, będzie gerberek.
No, specjalnie głodny przyszedłem.
Ja chcę gerberka.
Losujemy teraz trzecią rzecz.
Chwila prawdy. O nie.
O nie. Żelki.
A, to...
O.
O!
Dobra.
A nie, bo w sumie...
One są takie mega kwaśne podobno.
One są kwaśne.
A i miałem tylko powąchać, tak?
Tak.
<laughs> Okej, to dobrze.
Dobra. Mamy niby takie jedne z najbardziej kwaśnych żelek, jakie można teraz gdziekolwiek kupić. No ale zobaczymy. Ja to lubię kwaśne rzeczy, więc nie mogłam się w sumie tego doczekać.
Ja też. Mi to pasi.
Ale nie otworzę.
To ja otworzę.
Daj nożyczki.
Daj prawdziwemu facetowi, nie?
A dobra, tak.
Aha.
O!
<laughs>
A.
Dobra. Ty zielony.
Ja chcę polizać niebieskiego.
Masz talerz.
A ja bez rąk znowu.
A ja rękoma będę jeść.
Ja sobie powącham tylko.
Dobra.
Dobra, Kuba wącha.
Bez rąk. Bez rąk ja już muszę się przesunąć.
Znam ten zapach.
Tak?
Powąchaj tak z paczki, nie.
To jest jego broszka.
A, no dobra, to ja
Ty
Dobra, ty
na razie
masz niebieski.
sobie polisz.
Eee.
<laughs>
A my sobie, a my sobie zjemy.
żyjemy.
Family friendly content, Kuba.
Weź to, wy, zapikasz to.
No właśnie, nauczysz się wypikiwać teraz.
Mm.
Boże, skąd ja znam ten zapach?
Pycha!
Kwaśne strasznie.
Mm.
No bardzo kwaśne.
Ale dawno nie
Ale dobre.
Aż mi brzuch wasz
faktycznie
Ja lubię kwaśne.
szczypie.
Właśnie lubię, jak nie wykrzywi tak.
Ej, no ale zobacz. Skąd znam ten zapach? Takiej...
mi smakowało. Nie było aż tak bardzo kwaśne.
A może ten nos?
Runda czwarta. Nie podglądaj. Ona oszukuje, dlatego ciągle wącha.
Nie, ona miała, ona ciągle liże. <laughs>
Liże. O.
O, już wiem co będzie.
Powąchaj.
Zjedz bez rąk, a niech tylko mi... Nie.
Polisz.
Powąchaj. I teraz liczę na ten obiadek.
Zjedz.
Tam jest obiadek dla dzieci,
Jeszcze...
Zostały dwie
słuchajcie.
Tak.
najgorsze rzeczy. Znaczy najgorsze to nie, ale...
Obiadek, tak. Obiadek dla dzieci i ostre chipsy. I oby teraz to był ten obiadek.
Agnieszko, miej honory.
Nie.
Tak, ale ja, ja, ja musisz wziąć tak do góry. Bo to to... O, Jesus.
Ja na to nie patrzę.
Boże, nie.
Uff. To są...
Nie, to nie dobre.
O, o Boże.
To są chipsy, które chciałam spróbować.
A masz co?
Mamy ostre Pringlesy.
Hot.
Zobaczymy, czy są takie.
Hot and spicy.
Zawsze chciałam to zrobić. O nie.
<laughs> Fail.
O,
Dobra.
E, jeszcze raz.
po, poprawi się.
Czekajcie, replay.
A teraz najprzyjemniejszy dźwięk na świecie.
Fail.
To się wytnie.
Czekajcie, wycinamy. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Prawdziwy czas zrobić.
Dobra, uwaga.
A smr.
No to nie było przyjemne.
Hardcore.
To nie było tak przyjemne.
To, że ja mam sobie je powąchać, tak?
No to sobie wąchnij.
Ja mam se polizać.
Ej, ale one pachną tak, nawet taką lekko papryką, no, ale nie...
Ja już tutaj czuję.
Ja mam zjeść bez rąk, więc poproszę o magiczny talerzyk.
Bardzo proszę.
Ach, czekaj, dostaniesz...
A, Jula ci da świeży, momencik. Tak.
Wow.
Wow.
Dziękuję.
Na obiad.
O nie, on dostał pękniętego jeszcze raz. Weź to zabierz.
No już bez przesady, no.
Bez przesady.
No dobra.
Bierz go.
Jestem na diecie.
One pachną tak paprykowo, ale nie pachną tak ostro. Znaczy, mi może taką ostrą papryczką.
Czekaj, nie jedz jeszcze. Bądź
No.
Nie jem.
kulturalny.
Dobra, no.
Kuba, lis?
<laughs> Złamał się cały.
To się połamie.
Cały czas się łamie.
Hmm.
Dobra, ja mam zjedz.
Ostry. O, czuć tą ostrość.
Tak? Dajcie wodę.
Czuć tą ostrość.
O kurde. Mm.
Aż tak?
Mhm.
<laughs>
Nie.
Ej, oni to nie mogą, oni mają za duże buzie. Mi to tak lekko spadło.
Mm.
Mm.
Takie...
Są pikantne, ale tak dobrze pikantne.
Ale pewna marka polska, nie będziemy wymieniać, która moim zdaniem ma smak takie...
Tak?
No, ostrzejsze są, tak.
Ostrzejsze? Nie wiem, ja spróbuję po odcinku. No, ale się nie mogę doczekać.
Dobra, już mogę zjeść.
Mnie piecze osobiście.
No, jest takie ten, ale bez przesady.
Nie, no nie tak, żebym chciała mleko wypić teraz, ale takie w sam raz.
Da radę. O Boże.
Co robimy?
Ja chcę zjeść, ja chcę to zjeść.
Wybieramy, wybieramy, wybieramy.
Ja nie chcę zjeść, ja chcę zjeść.
Ja nie chcę zjeść.
Nie patrzaj tam!
Nie patrzyłem.
Ja nie chcę ani zjeść, ani polizać.
Nie patrzę.
Ja chcę to tylko powąchać.
Miało być powąchać, nie!
Zjedz bez rąk.
Zjedz bez rąk, współczuję.
Ja, ja nie chcę. Ja nie
Dawaj.
To ja za ciebie wylosuję, poczekaj.
chcę.
To najpierw Kuba.
Nie, ja nie chcę.
Tak, zostawcie jej na koniec.
Dobra.
Nie, bo będę miała powąchaj.
Polisz.
O fu.
Powąchaj, błagam, błagam, błagam.
Zjedz, zjedz, zjedz.
Powąchaj!
Zjedz!
Najgorsza rzecz na świecie. Tak tego nie lubię.
Polizać też tego nie chcę.
Dawaj. Ostatni został deserek, nie, nie deserek, obiadek dla dzieci.
A dokładnie.
Gerber.
To jest hit.
Marchewka z ziemniaczkami i rybką morską.
I'm ready.
Pozdrawiam po prostu.
E.
Smacznego.
B.
Agnieszka, powąchaj.
O nie!
Powiem wam, powiem, śmierdzi takim zgniłym śledziem.
Nie.
Poczułam!
O fu, nie, nie, mi to pachnie, mi to
Śmierdzi strasznie.
Nie.
pachnie, bo to pachnie jak taka makrela w sosie pomidorowym, a ja to lubię.
Tak, ale, ale nie, ale ona tak źle pachnie, tak
Ale źle to pachnie. Mi też nałóż na
Dobra, starczy.
centralnie źle.
talerz. Mi też nałóż na talerz, bo ja mam polizać.
Smacznego.
O.
No to nie możesz z, z łyżeczki lizać.
Jak, jak obficie, ciekawe czy ty obficie tak zeżresz.
Nie tak dużo. Już, już.
<laughs> Zeżresz.
Jesz, Kuba. Family friendly.
Co to ma być?
Ja współczuję naprawdę, bo to tak strasznie śmierdzi.
O fu, nie.
To strasznie śmierdzi.
Bałtyk, rybka.
Dobra, dajemy?
Jesteśmy nad morzem, kochani. Jesteśmy nad morzem.
O nie.
Tak, oczywiście.
Mhm.
Jeszcze mi za to nie zapłacą.
Dobrze, że mam katar.
No dawaj. No dobrze, że masz katar.
To nawet smaku nie ma.
No to dla dzieci, bo to, kochani, jest po piątym miesiącu.
To tak kre... taki krem, tak kremowo smakuje.
Dawaj.
O fu.
No smacznego komuś, smacznego.
Aha.
Mu.
Nie, tego nie zjem.
Dawaj, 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 dawaj.
Na raz. Tak przełknij i...
No.
Bo to nie ma smaku.
Nie, bo smak muszę poczuć.
Ale właśnie to nie ma smaku, tylko masz takie, no taka papka po prostu.
Je!
Zbliżenie? Aj, nie, kurde, nie mogę.
Tu masz zmiksowaną rybę.
Dawaj, za zatkam ci nos. No, trzy, cztery.
Nawet bez użycia rąk.
Połykaj. Daj jej wodę.
O fu.
Chcesz miskę?
Proszę.
Bo ja też muszę popić bez kitu.
Fujcia. Kuba!
Przytrzymać ci.
Kubie to smakuje?
Masz.
Mm.
Kubie smakuje, tak, dziwo, fujcia.
O Jezu.
Ugh.
Nie.
Pachnie jak ten.
Pachnie strasznie, jak taka zepsuta ryba.
Nie zepsuta, jak ten.
Po prostu jak ryba, taka
Yy, makrela w
Jak...
śmierdząca ryba.
puszce z olejem.
No.
Makrela w puszce to dobrze pachnie w porównaniu z tym.
No, no tak.
Ale powiem wam, żeby dać to pięciomiesięcznemu dziecku, to ja, ja bym osobiście tego nie daję. Ja jakbym już...
Jadłaś coś takiego.
Nie, właśnie takich rzeczy mama nie kupowała, że ziemniaczki z rybką morską, jeszcze marchewka, ja nie lubię marchewki
<laughs> Tylko morską.
Musy owocowe z tego są tylko
gotowanej.
To jest najgorsze,
dobre.
Tak, musy owocowe spoko, ale...
że, że ja tylko to przełknęłam, ale ja mam ten posmak.
Ale kurczę, obiad.
Fuj, ochytka.
Znaczy, bo to jest coś w stylu jakbyś jadła taką masę z dużą ilością mąki, taki cierpki posmak ci zostaje na tym.
Mm.
Potem, w sensie jak zjesz.
Fuj.
No ale wyobrażacie sobie, jak są smaki na przykład spaghetti bolognese i macie zmiksowany makaron i klopsiki i sos pomidorowy.
Ja nie chcę tego próbować. A to jadłam, jadłam to jak siostra była mała i bracia i powiem wam, to było smaczne.
Muszę zabić smak. Podaj mi chipsa, muszę zabić smak.
Tak, weź sobie coś ostrego.
No to jest... O, w sumie to jest dobry pomysł, ja też chcę.
Ale tam to było smaczne.
Uważam, że najlepsze były te cuszki, co nie wiem, co to jest nadal. A...
Ja nie, bo one były takie, one były dobre, ale takie trochę bez smaku.
Bez smaku, ale konsystencja mi odpowiada.
Ale dobre.
No cukier, sam cukier.
Delikatne były, no cukier.
Potem bym dała żelki, bo jak już minie kwaśne, to jest całkiem spoko.
Ja bym dała żelki na pierwszym, mi mega smakowały. Były faktycznie takie, jak ktoś lubi kwaśne, to takie sztos.
Ja bym żelki i chipsy dał na pierwszym.
Tak, i chipsy, zdecydowanie.
No, żelki z chipsami wygrywają.
Zdecydowanie, no.
Jestem za. E, guma. No niestety mimo tego, że mi nie smakuje, bo jest cynamonem, to i tak uważam, że jest lepsza od tego Gerberka.
To jest hit. To jest obiadek i to jest ohydne.
Bez różnicy.
To powiem wam, śmierdzi strasznie, naprawdę strasznie to śmierdzi.
Podsumujmy. Śmierdzi strasznie, smakuje strasznie, wygląda strasznie.
Strasznie.
A dajemy to swoim dzieciom, znaczy...
Kto ma, ten ma.
No właśnie.
No właśnie. <laughs>
Ogólnie podejrzewam, że jakbyśmy mieli to wszystko ustawić, no to tak miejscami, no to na pewno chipsy i żelki by były na pierwszym, te też niby żelki na drugim, guma na trzecim i to coś na czwartym, na piątym, jak najwyżej.
To na czwartym. Nawet na piątym, <laughs> tak.
Tak. Jeżeli chcecie kolejny odcinek, to koniecznie zostawcie subskrypcję i łapkę w górę. To na pewno chętnie spróbujemy jakichś kolejnych dziwnych rzeczy i dodamy pewnie już bardziej takie hardkorowe, bo chłopaki to na pewno lubią.
Tak.
Więc ogólnie zostawcie koniecznie subskrypcję i łapki w górę. Koniecznie zostawcie dzwoneczek i pamiętajcie o odcinkach każdy piątek. Do zobaczenia!
Pa!
Pa!
Pa!